Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Na ulicach niektórych polskich miast grupy ludzi witały wojska hitlerowskie podniesieniem ręki. Byli Niemcami, obywatelami Rzeczypospolitej Polskiej. Przypomnijmy więc kilka historycznych faktów stanowiących genezę ich pobytu na ziemiach polskich. Skąd się tu wzięli? Od wieków zaborcza kolonizacja niemiecka kierowała się na wschód, na ziemie polskie. W okresie porozbiorowym napłynęli do Polski urzędnicy, kupcy, żywioł drobnomieszczański. Własność i władza. Niemczenie rdzennie polskiej ludności, siłą lub przekupstwem. Flikowie i moczy gęby, z jednymi i drugimi jeszcze się spotkamy. Pierwsza wojna światowa miała w intencji germanizatorów rozwiązać problem Polski. Ausrotten. Niemcy jednak wojnę przegrały. Wersal. Tworzył się tu nowy ład międzynarodowy. Polska miała wrócić na mapę Europy. Tylko w jakich granicach? O kształcie jej terytorium decydowały mocarstwa, dla których polska racja stanu nie miała żadnego znaczenia. Podpisany dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku traktat pokoju zobowiązywał Polskę do zawarcia osobnego układu dotyczącego ochrony mniejszości narodowych. Do podpisania takiego układu nie zostały zmuszone Niemcy, mimo iż na ich terytorium znalazła się milionowa rzesza Polaków. W roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym granice między Polską a Niemcami nie były jeszcze ustalone. Na mocy traktatu otrzymaliśmy czterdzieści pięć tysięcy kilometrów kwadratowych terytorium dawnego zaboru pruskiego. Na obszarze Górnego Śląska i na Mazurach miały się odbyć plebiscyty. W obliczu utraty uprzywilejowanych pozycji, urzędów i władzy tysiące Niemców wyjeżdżało z ziem polskich. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku kilkaset tysięcy Niemców przyjechało jednak z Rzeszy, aby wziąć udział w plebiscytach.